W mojej rodzinie również panoszy się choroba nowotworowa i to w jednej z najgorszych wersji, ponieważ jest to rak trzustki. Siostra mojej mamy choruje na raka trzustki. Z dolegliwościami zmaga się już wiele lat, natomiast diagnozowana została niespełna rok temu. I kiedy obserwuję jej zmagania, brak edukacji lekarzy, dietetyków, przeraża mnie jedno, że coś tak naturalnego jak jedzenie, jak pożywienie, nagle stało się dla niej wrogiem. Pojawiły się ogromne problemy z jadłowstrętem, ponieważ przeraża ją i przerasta ją przygotowywanie sobie posiłków. I ciężko mi z tym, ponieważ ja wierzę w moc jedzenia, wierzę, że jedzenie jest lekarstwem. Śmieję się, że bez jedzenia nie ma leczenia. I tak naprawdę dzięki pożywieniu, dzięki tym składnikom odżywczym, witaminom, my możemy rosnąć w siłę i dzięki temu możemy się regenerować, odbudowywać. A w momencie, kiedy tworzymy z jedzenia naszego przeciwnika, no niestety maleją nasze szanse w walce z rakiem. Bardzo ważne jest to, abyśmy dostarczali białka do naszego organizmu. W kolejnych naszych spotkaniach powiem Wam, skąd to białko pozyskiwać, takie pełnowartościowe. Białko jest podstawowym budulcem naszych mięśni. Nie mam na myśli tylko i wyłącznie mięśni szkieletowych. Mam na myśli nasze serce. To ogromny mięsień, który pompuje krew. Kolejne bardzo istotne mięśnie są to mięśnie oddechowe. W chorobach nowotworowych następuje rozpad tych białek. Niestety rak jest pasożytem i czymś musi się żywić, no żywi się nami. I pewnie sobie, no skoro następuje rozpad białek, a mięśnie są zbudowane z białek, to te mięśnie także ulegają rozpadowi. I teraz wyobraźcie sobie, wielka pompa, wielkie serce, które pompuje krew, nagle się zmniejsza. Nasza krew krąży wolniej. Tkanki są niedotlenione, nieodżywione, narządy wewnętrzne gorzej pracują, a z czasem dochodzi po prostu do zaburzeń krążenia. Nasze mięśnie oddechowe, wdech, wydech, Kiedy zaczynają słabnąć, nasze wdechy są coraz płytsze. Zaczynamy mieć niedotleniony mózg, niedotlenione narządy. Z czasem płuca zaczynają zmniejszać swoją objętość i bardzo łatwo wtedy o zapalenie płuc. A u chorych na raka zapalenie płuc naprawdę może być śmiertelne. Zostaje upośledzony nasz układ immunologiczny, ten nasz rycerz, ta nasza tarcza tak naprawdę, która powinna nas chronić, powinna działać, leczyć, stać na straży naszego zdrowia, nagle słabnie. Traci tych wojowników, traci wojsko. I co? No i nie mamy się czym bronić. Także ogromnie wierzę w moc jedzenia i wiem, że przy odpowiedniej edukacji, przy odpowiednim wsparciu, myślę, że takich osób też jak ja, które tak bardzo szczerze chcą pomóc i tak bardzo szczerze wierzą w to, że jedzenie jest lekarstwem, wierzę, że może się udać. I bardzo bym chciała przeprowadzić Was i Waszych bliskich przez ten cały proces z taką łatwością i lekkością. Tak jak powiedziałam na początku, jak człowiek do człowieka. I w razie, jak zrodzą się jakieś wątpliwości, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Jak tylko będę potrafiła, tak bardzo chętnie pomogę. Chciałabym Was edukować, abyście mogli chwycić tą tarczę, stanąć w szranki z tym rakiem, a Wy, drodzy bliscy, abyście mieli wiedzę, wsparcie z mojej strony i abyście mogli wspierać Waszych ukochanych bliskich. Chciałabym, aby nasze spotkania były przepełnione wsparciem, partnerstwem i empatią. Aby nasze spotkania były na równym poziomie. Człowiek, człowiek. Także zapraszam serdecznie. Nazywam się Adriana Kaczmarek, jestem psychodietetykiem i z ogromną przyjemnością poprowadzę dla Was cykl spotkań na temat dietoterapii w chorobach nowotworowych. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i mam nadzieję, że niedługo do zobaczenia i życzę Wam dobrego dnia i wszystkiego co najlepsze. Do zobaczenia i do usłyszenia.